Cześć, z tej strony Taśma Startowa. No, lecimy z pigułką żużlową. Dzisiaj w pigułce mamy
Drugą ligę, pierwszą ligę i Grand Prix Challenge.
i Grand Prix Challenge.
Zaczynamy od drugiej ligi. Zaskoczenie.
Na sam początek, tak.
Na sam początek zaskoczenie, a mianowicie ŻTŻ Rzeszów przegrywa ze Spec House PSŻ Poznań u siebie na torze.
Tak, to jest Poznań tak naprawdę w tym sezonie no, jeździł do tej pory bardzo słabo. Rzeszów, ja myślałem, że tutaj będzie walka o gdzieś próba wydarcia awansu od
Ale wiesz co, Paweł, zwróć uwagę na to, że oni nie pojechali w swoim najmocniejszym składzie.
Wilków. To też prawda, oczywiście, że tak.
Zabrakło Dawida Lamparta, który jest przynajmniej u siebie na torze, ale nie tylko, maszynką do robienia punktów w tej drużynie. No i coś tutaj poszło nie tak. No, Adam Ellis przyzwyczajał nas do tego, że jest liderem w tej drużynie i nie zrobił punktów.
No ale Patryk Hansen pojechał, no tutaj
No, Patryk Hansen pojechał, Dawid Stachyra u siebie na torze pojechał, Patryk Rolnicki coś tam walczył.
Patryk Rolnicki też pojechał. Ale bardzo dobra jazda za to.
Mateusza Majchera?
Chciałem tak powiedzieć o Poznaniu, ale oczywiście Junior także tutaj pokazał Mateusz Majcher, młody chłopak. 5 plus 2.
5 plus 2, dokładnie, bo tam było, przydarzyło się w trzech, bo tam była ta kolejna kuriozalna sytuacja, gdzie dwóch rzeszowskich juniorów zostało wykluczonych z biegu, więc...
I nie oszukujmy się, w trzech startach. Powiedzmy sobie szczerze, to były trzech. Tak, dokładnie.
No tutaj Robert Chmiel, to było zaskoczenie, 12 z bonusem.
Tak, zdecydowanie. No w ogóle tutaj bardzo równo pojechali.
Gość pierwszoligowy. Markus Birkemo z 11.
11, Kevin Golbert 10.
No i co?
Juniorzy nie pojechali. No Poczta, Panicz, 2 punkty razem. Zbyszek Suchecki, Lars Skupień, druga linia pokazali swoje. No tutaj nie ma o czym za wiele mówić tak naprawdę. No, Poznań pojechał swoje, wygrał w końcu mecz.
I to na wyjeździe.
I to na wyjeździe, więc zaczyna się tam robić ciekawie, tak naprawdę.
Z silnym rywalem. No to tak naprawdę poza pewniakiem, do którego zaraz przejdziemy, no to tam jest jak jest.
Dokładnie. No ale zanim przejdziemy do pewniaka, to mamy jeszcze jeden meczek tutaj na szybko przed nim. Myślę, że niespodzianka? Nie.
Co Opole Rawicz, niespodzianka?
Tak, nie. Myślę, że nie.
Znaczy nie tyle niespodzianka, co biorąc pod uwagę skład Rawicza, to pod tym względem jakaś tam niespodzianka.
No tak, no to pod tym względem można powiedzieć, że niespodzianka.
No przyjechali na trudny opolski tor.
Ale kim przyjechali?
Ale kim przyjechali? No Bartkiem Smektałą, który robi 17 punktów w 6 startach,
Jamonem Lindsayem, który robi 10 w 4, bo w piątym był defekt.
który robi dychę, w piątym był defekt, i Szymonem Szlauderbachem, który robi 11 plus 1 w 6 startach.
I tych trzech zawodników zrobiło
Praktycznie cały wynik, bo Damian Baliński dorzucił 2, Anders Rowe dorzucił 1, Kenan Ryu dorzucił 1.
czyli 4 punkty <laughs> razem dołożyli.
No i dziękuję, do widzenia.
Krzysiek Sadurski nie dorzucił nic.
Dziękuję, do widzenia. Trzech zawodników zrobiło wynik.
I tyle wywalczyli.
A z kolei Opole pojechało bardzo równo, bo nikt nie zrobił dwucyfrówki,
Ale nikt też nie odstawał z...
ale nikt też nie odstawał.
Najsłabszy był René Bach, który zdobył 6 plus 1, no to jest...
No dobra, no junior był najsłabszy, Jakub Osyczka, ale to 3 plus 1 zrobił.
No to ale to junior. Juniorów... Na juniorów patrzymy trochę innym okiem, nie oszukujmy się.
No okej, no tak.
No, bardzo równo, nie było dwucyfrówki, było dużo bonusów. Jechali po prostu równo, jak drużyna.
No i możemy przejść dalej.
Jeszcze chciałem jedną rzecz. Sam Masters tutaj. To jest zawodnik, który jeździł w Lublinie jeszcze jakiś czas temu. W tym momencie miał jeździć w pierwszej lidze. Tutaj nie zabrakło miejsca dla niego w pierwszej lidze. I tutaj też...
O ile w tamtym sezonie w drużynie, gdzie on w Ostrowie jeździł, coś tam jeździł i coś tam udowadniał, że jest tym zawodnikiem, można powiedzieć, pierwszoligowym. No tutaj dla niego miejsca zabrakło.
No dokładnie. No, w Lublinie także w pewnym momencie w pierwszej lidze stracił miejsce w składzie, przypominamy, bo też nie było.
No przypominamy, bo też nie było wyniku, więc
A tutaj w drugiej lidze no to też nie jest jeszcze zawodnika, który jednak przyzwyczaił do jazdy w pierwszej lidze, który jeździł w tej pierwszej lidze i który tam raczej walczył o miejsce w składzie. 6 plus 2.
no zwycięstwa.
Żadnego indywidualnego zwycięstwa.
No to nie, no to jest zawodnik, który gdzieś najlepsze lata ma za sobą i
Myślę, że tutaj ma już za sobą, ale myślę, że jednak Opole, biorąc tego zawodnika, troszkę lepszych wyników się po nim spodziewało.
myślę, że tak.
Myślę, że tak. No ale tak jak mówimy, no tutaj jechali też z Unią Rawicz.
Unią Rawicz, kolejarzem Leszno, tak.
Tak.
Nie, no Paweł, okej, no wynik był jaki był, każdy widział.
Dokładnie.
No przechodzimy do ostatniego meczu. Tu się cudów nie spodziewałem, ale nie spodziewałem się tego, że Wilki się przejadą po tych biednych półamatorach niemieckich.
Myślę, że można było się tego spodziewać, no.
W derbach wilków można to tak nazwać, w wilczych derbach.
Tak, w wilczych derbach, dokładnie. Wilki Wittstock, Wilki Krosno. Zabrakło jeszcze Wolverhampton do trójmeczu.
Mogło tak być. Wiesz co, no tutaj Wilki z Krosna udowadniają to, że oni z buta wjadą do tej pierwszej ligi. Gdzieś ta drużyna jest fajnie poukładana, zbudowana w zeszłym sezonie na zgliszczach tak naprawdę tego, co się działo wcześniej.
Wjadą z buta do pierwszej ligi, o ile będą fundusze, bo jak będą takimi wynikami mecze wygrywać, no to wypłaty.
Myślę, że na to też są i fundusze. Myślę, że tam pani Marta Półtorak już tam sakwę naszykowała na wypłaty.
No, zapewne tak, aczkolwiek to jednak jest wynik, gdzie pewnie to była mina. Jak sobie pomyślę o tych wypadach, no jedyne, czym jestem zawiedziony, co ja muszę powiedzieć,
Tak, Mateusz Cierniak, 3 punkty.
3 punkty w 3 startach.
Paweł, jasne, okej.
Chłopak gdzieś chyba jakieś coś przeżywa, jakiś kryzys chwilowy.
No może tak być. No co, no oni tutaj wszyscy fajnie pojechali. No cała drużyna, 4 dwucyfrówki, cała drużyna fajnie pojechała.
4 dwucyfrówki.
Dziękujemy. Zamykamy temat meczu.
No i Andrzej Karpow pokazuje, że jednak jest liderem tutaj, że zszedł do drugiej ligi, jeździ i tu, i tu. I jeździ. I jeździ bardzo dobrze. Na wyjeździe.
61-29 na wyjeździe. To trzeba.
Pogrom. To był wilczy walec, można by powiedzieć, który przejechał się po prostu po niemieckich zawodnikach.
Nie wiem, czy w końcu powiedzieliśmy, jaki był wynik kolejarza.
48-42.
Tak.
Wygrał Kolejarz Opole. To do poprzedniego meczu, bo nie wiem, czy powiedzieliśmy.
O to chodzi. I tyle. Przechodzimy do...
Jeszcze jedna rzecz. Lukas Fingej, który nie wiem, czy dobrze wymawiam jego nazwisko, Finhage, nie wiem, jak to się wymawia.
No.
No to jest junior i spójrz na jego wynik. Tak naprawdę jako jedyny ciągnął te wilki.
Mówisz z Wittstocku.
Tak?
Tak.
12 punktów juniora.
No i okej, no.
Niemieckiego juniora, który jest no pół amatorem nadal. I przywozi 12 punktów.
Dobrze, czyli w takim układzie jest światełko w tunelu na to, że nie tylko nasi czy Duńczycy mają jakichś zawodników, którzy są perspektywiczni.
Rosjanie, pamiętajmy o Rosjanach.
No dobrze, no. Cieszę się.
Tylko że Rosjanie bardzo chcą być Polakami, tak <laughs> biorąc pod uwagę ostatnie.
Dobrze, Paweł, dalej.
Pół żartem oczywiście.
Ósma kolejka pierwszej ligi. E-winner pierwszej ligi.
No tak. Tutaj mamy...
Tutaj kilka zaskoczeń. Mianowicie bardzo zdziwiłem się wynikiem Ostrowa ze Zdunkiem, bo o ile Ostrów jest mocną drużyną i to udowadnia dwóch sezonów, odkąd wjechali do tej pierwszej ligi, o tyle nie spodziewałem się, że Zdunek jadąc na nie do końca gościnny ostrowski tor zrobi tak mało punktów. Koniec.
No tutaj dość słaba jazda Zdunka, szczególnie, że tutaj włodarze Wybrzeża przebąkiwali w pewnym momencie o walce o awans z Toruniem, że tutaj to no, chyba nie.
58-31, no chyba nie, bo nie w tym sezonie.
Nie w tym sezonie na pewno jeszcze.
I tutaj znowu mamy sytuację taką, że oni pojechali równo, bo i Grzesiek Walasek 8 z bonusem. Tomek Gapiński się obudził. Adrian Cyfer. Okoń jak pojechał, bo 12, 11 z 2.
Nikolaj Klint, gość ekstraligowy, który też w Ekstralidze pokazał, że fajnie jeździ i
No, gość ekstraligowy. Juniorzy. O ile się czepiałem juniorów ostrowskich w poprzednich meczach, to tutaj i zarówno Kuba Krawczyk, bardzo młody chłopak,
jeden z bonusem jeden i zerwał taśmę.
i Taśma. Sebastian Szostak, ok. Ale wiesz co, patrząc na punktację Wybrzeża, Krystian Pieszczyk, który ma ambicje ekstraligowe, w 4 startach robi 3 z bonusem.
Gdzieś może to...
Kacper Gomólski, który miał ambicje ekstraligowe i on o tym otwarcie mówił, robi 3 punkty.
Aczkolwiek tutaj dla mnie troszkę kuriozalna decyzja, ponieważ zrobił 2-1 i więcej nie pojechał.
No dobrze, no pojechał Pająk, który zrobił 6 punktów i też jak na byłego ekstraligowca jest to zdecydowanie za mało.
Dokładnie. Karol Żupiński zaczął dobrze, a później...
Nie pojechali juniorzy. No i wracając z Ostrowa, jeszcze nie wiem, czy czytałeś, miał wypadek samochodowy, czy jego ekipa, bus poszedł w rów, chyba bodajże tam po jakimś tam zderzeniu, więc ten chłopak ma teraz duże problemy.
Nie czytam, powiem szczerze. No, to jeszcze dochodzi dodatkowo.
Jeszcze dodatkowe stresy dochodzą, więc no i co, no Rasmus Jensen, który próbował w jakiś tam sposób ciągnąć wynik tej drużyny. Tyle. Przechodzimy, Paweł, dalej, a mianowicie mecz, który Paweł Słupski starał się uratować, żeby został po prostu objechany, tak? I zaliczyć wyniki tego meczu. Zresztą oni wszyscy walczyli o to. I Orzeł u siebie na torze pokonuje Jaskółki.
Jaskółki. Unię Tarnów.
28-20, po ósmym biegu mecz zakończony.
Niewiele możemy tu powiedzieć nawet o formie. No może oprócz Rohana Tungate'a, który strzelił komplet w tych trzech biegach, czyli 9 punktów zdobył. Nie możemy tak naprawdę powiedzieć za wiele o formie.
Jeleń wrócił do składu, Brady Kurtz coś tam zrobił, Tungate zrobił komplet w tych swoich startach, Norbert Kościuk fajnie, Marcin Nowak fajnie, oni pojechali po prostu równo, tak? No tutaj po drugiej stronie poza ich zaskoczenie Przemek Konieczny 2 trójki.
Po drugiej stronie też wszyscy równo pojechali. Najlepiej punktujący zawodnik w drużynie.
Dokładnie.
Ale Mateusz Cierniak?
No jeden i defekt.
No to też
No to dobrze, no okej. No Kim Nilsson 4, Daniel Kaczmarek 1 z bonusem, Mroczka 3, Misiek Gruchalski.
mecz przerwany. Nie możemy za wiele tutaj powiedzieć o formie, no bo nie możemy, no nie odbył się cały mecz, nie każdy objechał wszystko, co miał do objechania.
No i co? I tyle. I Mecz uratowany, oni chcieli objechać ten mecz do końca, warunki atmosferyczne na to nie pozwoliły. Zamykamy temat tego meczu.
Dobrze, że zaliczony jest wynik. Nie oszukujmy się, że nie będziemy musieli gdzieś wciskać jeszcze, że nie będą musieli włodarze wciskać gdzieś do terminarza jeszcze dodatkowego meczu.
Panie kolego, toruński walec, bez niespodzianki przyjechała Polonia, Abramczyk Polonia Bydgoszcz do Torunia.
Bez niespodzianki. No i w derbach zostali rozjechani.
No i w derbach 54-36.
O ile na początku meczu można było mówić o fajnej walce tutaj Polonii, która się stawiała, tak później no to już było długa droga w dół.
Długa droga w dół i poza tak naprawdę Manderasem, Jagerem i Dawidem Lampartem nie pojechał nikt. Bo nawet Kai Huckenbeck pojechał dosyć słabo.
6+1.
No,
No. Nie, to wynik naprawdę
i co,
troszkę zawodzący może Bydgoszczy, aczkolwiek spodziewaliśmy się tego. No tutaj to jest...
możemy zamknąć, Paweł, to, bo tu nawet nie ma sensu tego analizować.
Mamy właściwie już można powiedzieć, że pięciu ekstraligowców w Apatorze Toruń, bo Wiktor Kułakow także jest zawodnikiem, który nadaje się do Ekstraligę i myślę, że w przyszłym sezonie go będziemy tam oglądać. Brakuje tam juniorów, o czym mówimy za każdym razem. W Toruniu brakuje juniorów, brakuje tych zawodników. Może w przyszłym sezonie coś się zmieni. Kamil Marciniec zrobił 4 punkty, no to już jest coś, ale to nadal jest Igor Kopeć-Sobczyński 1 punkt. Jak na chłopaka, który jeździł w Ekstralidze, który miał za sobą te doświadczenia tam i ma ostatni sezon na juniorce, od takiego chłopaka się jednak powinno wymagać więcej, nie oszukujmy się.
Mhm. No i co powiesz na temat meczu Dauga Start?
Powiem Ci szczerze, że nie oglądałem tego meczu.
No bo generalnie nie, ja go też nie oglądałem, bo on leciał, nie mogliśmy go oglądać w sumie, bo on leciał na
A no tak, nie mogliśmy go oglądać w sumie. Ja nawet na Łotwie. Gdzie przez obostrzenia nie może być ekip telewizyjnych.
ekip telewizyjnych.
No i Start przyjechał na to tor do Daugavpils, który, no nie oszukujmy się, jest.
Tam było zaskoczenie, bo oni już tak naprawdę po pierwszej czy tam po drugiej serii startów bonusa <laughs> uratowali.
No, o czym mówimy? To, o czym mówiłem, Wadim Tarasienko pokazuje, że jest zawodnikiem na pierwszą ligę. 9+1, dobry wynik.
Dokładnie. Andrzej Kudriaszow. Oni pojechali po prostu równo, Paweł. No, Kasia Spodżuk, Jewgenij Kostygow 11.
O czym powiem bardzo ważne rzeczy. Łotysze w przeciwieństwie do większości, może nie większości, do wielu polskich drużyn mają świetnych juniorów.
Juniorów. No i tutaj zobacz, wrócił Francis Gust do składu i robi 7+1.
I robi 7+1.
Oleg Michajłow 4+1. Pojechali równo.
Świetni juniorzy po prostu.
No w przeciwieństwie do juniorów tutaj z Gniezna, którzy zdobyli jeden łącznie punkt, przegrywając 5-1 bieg juniorski.
Jasne, no i w 6 startach Timo Lahti robi 16 punktów, ratując tak naprawdę wynik tej drużyny, bo
Z Oskarem Pfeifferem do spółki, który zdobył 10 plus 2.
no, z Oskarem Pfeifferem do spółki, który robi 10 plus 2.
Nikt więcej, nic.
Temat mamy pierwszej ligi zamknięty.
Dokładnie. Mamy wszystko, wiemy, co trzeba było. Co nam zostało?
Grand Prix Challenge. Wiesz co? Zawiodłem się trochę na naszych zawodnikach. Nie tyle na Mateju, który zrobił ten wynik i wygrał.
Mikkel wygrał. Mikkel Mikkelsen, Grigori Łaguta po 7 punktów.
Mało.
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 Szczególnie, że tutaj nie było aż takiej obsady, która mogłaby gdzieś tam walczyć. No każdy, przypominamy, że każda nacja miała po jednym zawodniku tak naprawdę ustawionym.
No, słuchaj, no Grisha przegrał przecież z Kowatim, z Włochem swój bieg.
To właśnie o tym mówię. Każda nacja miała po jednego, więc tutaj występowały tacy zawodnicy, nie bójmy się tego słowa, egzotyczni, jak właśnie Nicolas Covatti z Włoch, jak Jurica Pavlić, który no jednak kwalifikację do Grand Prix no jest Chorwatem, no, który jedzie ten.
Jasne.
Ukraina miała swojego reprezentanta. Każdy miał po prostu po jednym miejscu. Więc nie było tu obsady, aczkolwiek dwa zaskoczenia.
Nie. Zaskoczeniem Krzysio Kasprzak.
Tak naprawdę Matej Żagar nie jest zaskoczeniem tutaj.
No nie.
Dwa zaskoczenia, bo Oliver Bertson, który widać było to szczęście i tą radość u Oliwiera.
I Oliver Bertson też.
Popłakał się chłopak po zakończonych zawodach. Zakwalifikował się.
Nie wiem, czy widziałeś, jak wyglądał ten tor. On był mega trudny, Paweł.
Oczywiście, że tak. No, w Goričan, no właśnie o to chodzi.
No zawsze, zawsze tam jest trudny tor, ale tutaj była straszna kurzawa, decydowały pola startowe. No Grisha sam wspomniał o tym, że miał niefartownie, bo wystartował z numerem 1, więc był zawsze po równaniu toru, nie mógł w żaden sposób znaleźć tej optymalnej ścieżki do wygrywania i koniec.
No ale Krzysztof Kasprzak właściwie oprócz ostatniego biegu zrobił komplet. I w dodatkowym biegu jeszcze był o trzecie miejsce przegrał z Oliwierem Bertsonem, o drugie miejsce, przepraszam.
Mhm.
Dodatkowy bieg. Ale on to tak naprawdę w ostatnim biegu było wykluczenie, ale on zrobił 12 w 4 startach, on zrobił komplet i zadziałało to, myślisz, na Krzysia psychikę gdzieś, co pokazał w Ekstralidze później za chwilę, gdzie zrobił dwucyfrówkę.
Myślę, że mogło być coś takiego z racji tego, że
Taki przeskok.
Być może
Jeżeli jedziesz w zawodach indywidualnych i walczysz o Mistrzostwo Świata, czyli o udział w Mistrzostwach Świata, to może po prostu gdzieś tam ta klepka w głowie się przestawiła i pojechał Krzysiek na takim poziomie.
kwalifikacja. Gdzieś może ta psychika, coś innego, coś się zmieniło. Szkoda mi trochę Aleksandra Łoktajewa i Wacława Milika, którzy też do końca walczyli, za to zabrakło po punkciku tak naprawdę, żeby było jeszcze jeden dodatek, żeby ten bieg dodatkowy był objechany we czterech. O to miejsce. Szkoda mi tych chłopaków, bo też walczyli, szczególnie Aleksander Łoktajew, któremu no, 3-3-3-2, no i wykluczenie. Naprawdę olbrzymia szansa dla niego. Szkoda, że nie wykorzystana.
No tutaj były egzotyczne nazwiska typu Brock Nicol, Nicolas właśnie Covatti, Dimitri no to
Berger, Nick Skoria, który z rezerwy jechał, ale jechał teraz.
ale jechał.
No tak, no tak naprawdę tutaj mieliśmy nazwiska tak naprawdę zawodników, którzy być może zasługiwali na to. No to dla mnie to był mimo wszystko, no Matej Żagar, naszych trzech zawodników z Lublina, czyli Matej Żagar, Grigori Łaguta, Mikkel Michelsen. Max Fricke, myślę, że tak.
No tak, no Ważka,
Wacław Milik, no nie ma, czy... No myślę, że tak, jest ekstraligowcem, jest też Czechem. Oliver Bertson, no nie postawiłbym na niego pieniędzy, że się zakwalifikuje, powiem szczerze.
tyle. Wiesz co, jakbyśmy postawili na niego pieniądze, to pewnie byśmy wygrali duże pieniądze, no ale okej.
Właśnie o to chodzi. Gdybyśmy w ogóle obstawili w jednym kuponie, że i Oliver Bertson, i Krzysztof Kasprzak, to w ogóle...
A to już w ogóle byłoby fajnie. Dobra, zamykamy pigułkę żużlową, czekamy na to, co się będzie działo na torach, a będzie się działo dużo.
Tak, wszystko jest tutaj ciasna, ciasna tabela.
Pewnie będziemy nagrywać wtorek, środa w przyszłym tygodniu z racji tego, że tak, ja jadę na Grand Prix, więc będę miał dużo do powiedzenia na ten temat, bo będę na dwóch rundach Grand Prix we Wrocławiu.
Zdjęcia rób.
Oczywiście, że porobię. Kolejna rzecz jest taka, że ta Ekstraliga też jest rozbita na piątek i na poniedziałek. I co? Tyle.
Widzimy się za tydzień.
Widzimy się za tydzień.
Dziękujemy za oglądanie.
Dzięki.
Zostawcie coś po sobie, łapkę, subskrypcję, komentarz. Co tam uważacie za słuszne, a najlepiej wszystko naraz.
I co?
Dziękujemy.
I do zobaczenia. Hej.
Do zobaczenia.